Twoja wina wszystko, Alan.
Czemu?
Nie wiem, tak powiedziałem.
A. Szkoda.
Że co? Chciałbyś zobaczyć moją twarz?
Nie, bo się spali.
Co?
Nie, bo jeszcze się za...
Co ty gadasz?
Nic, nic.
No gadaj.
Ale co?
To co powiedziałeś?
No, to fajnie by było. Dołączyć się do ciebie?
Yy... A masz pustą sesję?
Nie.
To weź szukaj pustej sesji. Ja, jak mnie wczyta do G T A Online, to wiesz, szukamy pustej sesji.
Nie, tak.
No to tym bardziej.
Ale tylko nie denerwuję czasami.
No wiem.
Te lecą tymi motorami.
Jak będzie źle coś z internetem, to stream od razu wyłączany jest.
No.
Dzisiaj coś ten internet... Coś mu... Coś kurde ten internet dzisiaj nie praży. Biedronka wyłączyła ten światła chyba. <laughs> Co?
Nie no, fajnie. Po prostu nie wiem. Szukam nowej sesji.
Mm, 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 mm. A mnie cały czas respi Zentorno przede mną. A, a czemu wczoraj nie gadałeś? Rodzice spali?
No.
A dzisiaj nie śpią?
No, dzisiaj... Nie.
A ty jedziesz gdzieś na wakacje?
Coś wiem. Co?
Jedziesz, jedziesz gdzieś na wakacje?
No, ja już byłem, no.
Gdzie?
Przerywa się.
Aha. Siema, szalony. Jak są jakieś lagi, to internet R I P. Wyłączam streama jak coś. Str- słyszysz mnie normalnie?
No, teraz jeszcze słyszę tak dobrze. Kurde, cały czas wjeżdżam. A jak to robić w sesji?
Mówię... Nie da się, musisz szukać. Jakoś się tam robiło, ale tam nie można dużo rzeczy robić.
Ciekawe, czy mi teraz sesję wczyta przy tym internecie, nie?
No.
Jesteś taka zimna jak lód. Jakość połączenia internetowego nie jest obecnie wystarczająca do transmitowania rozgrywki. Ciekawie. Dobra, wyłączam streama, bo nie chcę mieć lagów.